No i witam w kolejnym odcinku z gry CS:GO Counter-Strike Global Offensive, tak zwany. Gramy na mapie Ancient i mamy za zadanie jakieś tam, ale nikogo to nie obchodzi. O, zesrałem się. <laughs> Nie, no to uproszczone gówno. No, uspokój się tam. Jezu, jaki timing, jaki timing. Ała. 10 was matka nie miała, no. Będzie ciężko, będzie ciężko, dopę. Dopę będzie ciężko. Ty, robię za zadanie, żeby Zeusa kogoś zabić. Ty, musimy zabić kogoś w 30 sekundach pierwszych. Raszujemy cały czas. Przecież to jest taktyka pod rush. Tam. Robiłem.
Już gramy?
No, ty to fajnie, że robisz zadanie. Bo już 30 sekund minęło pierwsze.
Ja pierdzielę. No i wszyscy mi... A. Co trzeba zrobić? Get kills the first 30 seconds of round 5 times.
Wow.
Okej.
Ale English.
No, celowo.
No wiem, śmieję się z tego, skoro celowo.
30.
30.
30 seconds.
Five times. To jakby co to mówiłem, to cały czas wystarczy raszować tak naprawdę. Ale mnie nie słuchałeś najwyraźniej.
No raszuję przecież teraz.
Zabrał mi no.
Jak zabrał.
Śmieci.
Jeszcze jest czas?
No wiem.
No nie, zabrali wszystko.
Jest, mam. Łatwo. Łatwa gra dla dzieci.
Dobra, chyba ci się uda.
No mi się uda to na pewno. Pięciu? Pięciu na spokojnie. O Jezu, jaką banię.
O, mam jednego. A, dobra, nieważne. O, mam dwóch. Ale to nie wcześniej.
No robisz 20 fragów.
No.
Gdzie jesteś? O, tu jesteś. Dobra, to oglądam cię. Pochwal się swoją zagrywką. W przeciwieństwie do mnie. Ja dostałem banię kurna z Galila. Najgorzej.
Ten co piruety robi. Dobrze, że mam cię w trzeciej osobie, także widzę wszystko.
No nie miej.
<laughs> Widzę dokładnie, jak to wygląda. Jeszcze tylko trzy. Jeszcze tylko trzy osoby. Jeszcze tylko.
Trzy osoby ci zostały?
No.
Ja nie mogę.
No z USPK dałem jedną peskę z tego. Przez Flame'a nikt się nie spodziewał, że zraszuje. Przez Flame'a nikt się nie spodziewał, że zraszuje, to zraszowałem z tego. MP5 chyba?
Kurde, bym miał już.
Ja nie miałem właśnie.
No ja też.
Dobra, nie mam. Jezu, dwóch zabiję. Kurde, brakło mi jakichś, nie wiem, z 5 sekund max. Szkoda, szkoda. No nie chciałem iść na mida, idę teraz na B. Ciekawe, czy to ugrają. Nie. Szczególnie, że ten drugi nie idzie w ogóle na morze. Przekonajmy się. Ole go porobił, jeju. Defuzuj.
Ja.
Ale oni ogarniają.
Oh my god.
Zapomniałem, że oni cię nie słyszą. Póki jeszcze nie umarli, to cię jeszcze nie słyszą, wiesz?
No, wiem, wiem.
Okej. Dobra, rzucę flesza i się wpierdzielam. Chodź ze mną na B.
Ten, który defował, słyszał. Nie, ja idę tak midem. Zabić kogoś.
No ale ja bym ci ofleszował i... O Boże.
No, dobra, jest.
O, fleszowałem ci. Aha, aha. Kucając,
Jest, mam dwóch.
w sensie klikając kucania?
Trzy. Ty, czterech zrobiłem!
Klikając? Fajnie.
No, dobra, mów, co?
Klikając przycisk kucania, podskoczyłem i trafiłem nabojem. Ale nie trafiłem go. Dobra, to ci zaspoileruję, gdzie jest. Tutaj jest, no. Przy bombie, przy bombie, przy bombie, przy bombie.
Gdzie? Tu? Ta?
No, podnosi bombę właśnie. Podniósł bombę. Nie, po prawo jest bomba.
Powiedz, kiedy mam wychylić.
No idzie już. Stój tu, stój tu.
Powiedz, kiedy będzie plantował.
Plantuję. Podchodzi właśnie, wszedł na sajta, jest. O, plantuje. Tak. <laughs> Oszukujemy to.
Zaspoilerowane.
Dawaj, podchodź. No czemu się nie podpaliłeś?
Bo chcę kałacha mieć.
Ale i tak byś nie zginął przecież.
Nie? A no tak, to jest ten.
Dobra, idę z famasem, zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja klikając przycisk na kucanie podskoczyłem, nie wiadomo dlaczego, no. Ale widziałeś, że zabiłeś na moim flashu? Aha. Poważnie. 96.
Zabrał ci dwóch, ja.
Nie, zabrał mnie. Zginąłem.
No nie, mi zabrał.
Ja zginąłem, ale ja 96 zadałem mu w bazę.
No ale frajerska chmura.
Kto?
No z tego gościa.
Ale on mi zabrał.
Ale mi zabrał.
A. No to nie. To dobrze ci tak. Ty nie musisz więcej robić.
No, dzięki.
No ty nie musisz już więcej robić.
Muszę jeszcze jednego.
No właśnie. No to jest jeden.
Ty też masz z dwóch.
Ja mam trzech.
No, to mówię, że dwóch ci brakuje.
No trzech mi brakuje.
Aha.
No i brakło na flesza, tak.
Dobra, mam. Uff.
No błagam, co to jest? Ja pierdzielę, debil jeden raszuje mapę całą wyspę, mnie zabija headshotem, no. Jezu. Nie da się. Nie zrobię tego dzisiaj.
O.
Możemy zacząć przegrywać? Bo to trochę za szybko. Ja nie lubię raszować tak o, jak teraz idziemy. Chyba że z tym. Widzisz co mam? Widzisz co mam? Z tym to mogę zraszować. Tam, dwóch. O nie, jeszcze jeden. Że dwóch podpierdzieliłem? <laughs> Słyszysz?
Co?
Dwóch podpierdzieliłem.
<laughs>
<laughs> Ale oni chyba umarli, wiesz? Jest tu. Są dwóch tam. Nie, trzech. Ale już uciekł, już wyszedł stamtąd. Plecy masz, plecy masz, plecy, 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 plecy. Dobra.
Jakie cheaty?
Chodzi tu, jest jeden. Uważaj, podchodzi. Wszedł, wszedł.
Po bombę poszedł, plecy masz drugiego. Drugi plecy, plecy, plecy. Łatwo. I dwóch jest bardziej na A. Idą do ciebie z mida. Z mida, z mida, z mida. No pewnie gdzieś stamtąd, no. Ta, idą górą. Wchodzą, no. Tu, na prawo, na prawo.
Tutaj, no. Tutaj, tak?
Na prawo, no. Na prawo i zaraz ci powiem, czy wejdą. Wchodzą do tego. Jeden wszedł do tego. I spotka się zaraz z twoim drugim. No i zdech. Jest tu.
Ajajaj.
Mówiłem, że jeden wszedł, a drugi nie.
No, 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 ale chciałem... A, no trudno.
Jeszcze jeden. Jeszcze.
Chociaż będziesz miał więcej czasu na zrobienie tego zadania.
Tak, tak, dobrze, dobrze. Ale mogłeś mieć fraga więcej.
A po co to?
No po fraga po prostu. No zabij się. Nie, zabrał mi.
Nie!
Zabrał mi.
Masz asystę! Ja! No i teraz.
Musiał heada.
Plecy!
Nie no.
A.
Pierdzielę. Musiał przyjść debil. Po prostu nie wytrzymał. Już go miałem. Już go miałem. Nie mogę w tą grę grać. Zabierają mi fragi. Ja pisku. Wiesz co, tak by the way, chyba nawet go nie trafiłem. O, ale dostał banie. Powiedzieć ci, gdzie jest ostatni?
No.
Na twoim spawnie. I idzie na B.
To ja nie wiem, gdzie jest mój spawn. Aha, tam.
Idzie na B, jest tam, gdzie miałeś plecy dwa razy. O, idzie. O, jest. Ojej. Oj, oj.
Kurde, nie trafiłem, szkoda.
Tak. Tragedia. No tu jest, tu jest.
Chciałem kosę mu dać.
Nie dadzą mi zrobić.
Ojej.
Ja
No dawaj, dawaj, dasz radę.
No ale kurwa widziałeś, już miałem 40. Ja pierdzielę, to temu heada wyrwał.
To ja będę z Negewa w naszych strzelał, żeby nie mogli trafić.
No to tak nie działa niestety.
Nikogo. Działa, działa. Przecież oni mają odrzut.
No wszystko, ale wszystkich nie strzelisz, nie?
No nie.
Fantastycznie. Mam. Nic.
Udało ci się.
Tak, no powiedziałem.
Oj, debil.
No farcie totalnym, ale udało się. No w ogóle mój zabił dzięki mnie. Bo jeszcze oślepiłem gościa. Taką mini asystę dostałem.
Gdzie?
W rogu. W końcu w rogu wariat.
Dobra, to dawaj teraz robimy braci Negev.
No dobra.
Bracia Negewowy.
Dawaj, idziemy i tak nawalamy gdzieś.
No wiem, o co chodzi. Dawaj na B, na B, na B. Na B, bo tam jest kampa.
Dobra.
Flashuję? Teraz, dawaj.
Wow, dostałem.
No też.
Dobra, schowaj się, dawaj, czekamy tutaj. No nie, bo już zaraz zabiją wszystkich.
Nie no, po co? <laughs> Łatwo, już dwóch mam.
Właśnie widzę. Się posrałem.
O, łatwo. Easy gra. Jeszcze z tymi negewami co wlecieli. Dobra, no to to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. My się z wami żegnamy.
Kurwa, nie.